Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wydaje się nosić niewidzialną siłę, która oddziela cię od reszty świata? Dlaczego nawet w trakcie największych burz, czy jest w tobie coś, co odmawia poddania się? Co jeśli powiem ci, że tak się dzieje, ponieważ jesteś wybrany, oddzielony do boskiego celu, którego nikt inny nie może spełnić? W tym filmie rozwiążemy tajemnicę twojej podróży, wyzwania, które ukształtowały twoją siłę, cel napisany w twojej historii i światło, które cię oświetla i nie można go wyłączyć. Przygotuj się, aby dowiedzieć się, dlaczego twoja różnica nigdy nie była błędem, ale podpis Boga w twoim życiu. Zostań ze mną do końca, ponieważ to, co zamierzasz usłyszeć, może być potwierdzeniem, które zawsze szukała. Komentarz. Jestem wybrany, aby połączyć się z wszechświatem i dostosować swoją energię do celu, w którym Bóg ma dla ciebie. Nic w twoim życiu nie wydarzyło się przypadkiem. Każde doświadczenie, każdy ból i każde zwycięstwo były częścią większego planu, narysowanego z dokładnością. Jesteś tutaj teraz, ponieważ zostałeś przeprowadzony nie przypadkowo, ale do celu. Bóg od samego początku szedł u boku, nawet w czasach, gdy nie widziałeś. Wiedział, że jego podróż będzie wyjątkowa, pełna wyzwań, które kształtują to, kim masz być. Świat może próbować powiedzieć, że jego trajektoria była wynikiem szczęścia lub zbiegów okoliczności, ale wiesz, że jest coś głębszego w działaniu. Jego historia jest dowodem, że miejsce docelowe nie jest wypadkiem. To jest telefon. Każdy krok, który zrobiłeś, każda przeszkoda, którą pokonałeś, została starannie zaplanowana, aby zabrać cię do tej pory. Zostałeś wybrany, a to ma znaczenie, które wykracza daleko poza to, co widzą ludzkie oczy. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, aby przyjąć ten cel. Wszystko, co żyłeś, przygotowało cię na ten dokładny moment. Puzzle zaczynają się pasować, a to, co kiedyś wydawało się mylące, ma sens. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinien być, a podróż, która cię tu przyniosła, jest dopiero początkiem czegoś niezwykłego. Od najmłodszych lat wiedziałeś, że jest inaczej. Podczas gdy inne dzieci były beztroskie, miałeś wygląd, który wydawał się wykraczać poza oczywiste. W jego oczach było coś, mądrość, która zaprzeczała jego wiekowi, jakby jego dusza doświadczyła już doświadczeń, których świat wokół niego nie mógł jeszcze zrozumieć.
To poczucie różnicy nie było wyobraźnią. Było to odzwierciedleniem unikalnego wezwania, które było w tobie obudzone. Nawet bez zrozumienia, czy wiedziałeś, że wydarzyło się coś głębszego. Możesz poczuć się z przyjaciół, a nawet niezrozumiane przez własną rodzinę. Ale to uczucie nie na miejscu nie było wadą, to był znak. Bóg przygotowywał cię z dzieciństwa na coś większego, coś, co wymagałoby siły i dojrzałości daleko poza twoim wiekiem. Teraz, kiedy patrzysz wstecz, zdajesz sobie sprawę, że te chwile izolacji i przesłuchania były konieczne. Pomogli mu rozwinąć odporność i wizję, którą niewielu ma. Jego różnica, która kiedyś wydawała się wagą, dziś jest jego największą siłą. Udowadnia, że zawsze byłeś przeznaczony na coś niezwykłego, nawet jeśli świat nie rozumiał. Jeśli to przesłanie wzmacnia twoją podróż jako wybraną, rozważ obsługę tego kanału z funkcją Wielkie Dzięki. To proste. Kliknij Dzięki poniżej i wybierz wartość swojego wkładu. Darowizna pięćdziesiąt U S D może mieć dużą różnicę. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć transformacyjne wiadomości i dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tej inspiracji. Razem możemy posunąć tę misję jeszcze dalej. Dziękujemy za bycie częścią tej podróży. Zawsze czułeś się, jakby miał ciężar, którego nikt inny nie widział. To było tak, jakby twoja dusza była zmuszona poradzić sobie z pytaniami i obowiązkami, których inni nawet nie wyobrażali. Ten niewidoczny ciężar nie był łatwy do zniesienia i często zastanawiałeś się, dlaczego wydawało się, że jedynym, który go czujesz, ale ta waga nie była klątwą, to był prezent. Kształtał go, przygotowując go do boskiego celu, który Bóg zarezerwował dla ciebie. Podczas gdy inni podążali prostszymi ścieżkami, stawałeś przed wyzwaniami, które wyglądały większe niż mogłeś znieść. Każda trudność, każda szopa łzy budowała wewnętrzną siłę, która byłaby niezbędna do jego podróży. Bóg pozwolił wam przejść przez te próby, nie karać go, ale do udoskonalenia. Wiedział, że waga, którą nosiłeś, jest znakiem nadchodzącej wielkości. Dzisiaj ta niewidzialna waga stała się czymś potężnym. Nie tylko uczynił go silniejszym, ale także bardziej empatycznym, zdolnym do zrozumienia i pomagania innym w wyjątkowy sposób.
To, co kiedyś wydawało się być obciążeniem, jest jednym z największych dowodów, które wybrano na coś wyjątkowego. Wybranie jest zaszczytem, ale jest to również ciężar. Świat wokół ciebie często nie może zrozumieć, kim jesteś, ani dlaczego robisz to, co robisz. Już spotkałeś się z wyglądem, słowami krytyki, a może nawet odrzucenia bliskich ludzi. Ale wszystko to dlatego, że wybranie oznacza chodzenie po ścieżce, że niewielu ma odwagę chodzić. Nie rozumieją, że ich różnica nie jest czymś, co wybrałeś. To jest coś, co zostało ci dane. Bóg oddzielił cię na większy cel, a to oznacza, że twoje życie nigdy nie będzie zgodne z normalnymi standardami. Ludzie mogą teraz nie rozumieć, ale to nie ma znaczenia. Waszej misji nie należy rozumieć. Ma to spełnić wezwanie, które Bóg umieścił w twoim życiu. Z czasem zdasz sobie sprawę, że nie potrzebujesz aprobaty świata. To, co naprawdę ma znaczenie, to zgoda Boga, a On go już wybrał. Każdy krok, który robisz, nawet po niezrozumieniu, jest krokiem w kierunku celu, dla którego zostałeś stworzony. I że samo w sobie jest wystarczające. Burze, z którymi się spotkałeś, nie były łatwe. Przybyli bez ostrzeżenia, obalając wszystko wokół ciebie i testując każdą część tego, kim byłeś. Były chwile, kiedy wydawało się, że nie można kontynuować, że waga była zbyt duża, aby się wesprzeć, ale nawet w tych czasach coś w tobie odmówiło poddania się. Ta siła, której w tamtym czasie nie rozumiesz, polegała na tym, że Bóg kształcił cię poprzez trudności. Burza nie została wysłana, aby ją zniszczyć, ale w celu jej wzmocnienia. Każde wyzwanie, które cię przezwyciężyłeś, uczyniło cię bardziej odpornym, mądrzejszym i bardziej związanym z celem, jakie Bóg ma dla twojego życia. To w trakcie chaosu odkryłeś pokój, który tylko On może zaoferować, a ten pokój stał się jego najpotężniejszą bronią. Dzisiaj patrzysz wstecz i zdajesz sobie sprawę, że burze nie były wrogami, ale sojusznikami. Przygotowali go do stawienia czoła wszystkim, pokazując, że prawdziwa siła nie jest brakiem trudności, ale zdolność do ich przezwyciężenia. A teraz, z tą siłą, jesteś gotowy zmierzyć się z tym, co przychodzi, wiedząc, że Bóg jest zawsze po twojej stronie. Rany, które kiedyś wydawały się wyleczyć, stały się podstawą ich największych zwycięstw. Każda blizna, którą nosisz, opowiada historię przezwyciężania, kiedy poczułeś się zepsuty, ale znalazłeś siłę, o której nie wiedziałeś. Rany te, choć bolesne, były częścią cichego procesu transformacji, w którym Bóg kształtował cię w czymś nowym i potężnym.
Na początku trudno było zrozumieć, dlaczego trudności muszą być tak intensywne. Wewnętrzne bitwy, chwile wątpliwości i samotne łzy sprawiły, że wyglądały, jakbyś walczył sam. Ale stopniowo zacząłeś zdawać sobie sprawę, że dzieje się coś głębszego. Bóg używał każdego doświadczenia, aby usunąć to, co już nie służyło, i ujawnia wielkość, która zawsze była w tobie. Teraz twoje zwycięstwa to nie tylko osiągnięcia zewnętrzne, ale wewnętrzne triumfy. Stałeś się silniejszą, mądrzejszą i bardziej powiązaną osobą z tym, kim naprawdę jesteś. To, co wcześniej zostało ranne, to Medal of Honor, wspomnienia, które nawet w najtrudniejszych czasach Bóg nigdy nie przestał nad tobą pracować. Wybranie oznacza stąpanie po ścieżce, której niewielu ma odwagę. Nie jest to łatwy sposób, ponieważ wezwanie, które przebywa w twoim życiu, wymaga poziomu siły i odporności, które można opracować tylko poprzez wyzwania. Od samego początku zdałeś sobie sprawę, że twoja podróż będzie inna. Podczas gdy inni wydawali się swobodnie, napotkałeś przeszkody, które sprawdziły twoją wiarę i determinację. Wyzwania te nie są karą, ale przygotowaniem. Bóg wiedział, że aby spełnić cel, który ma dla ciebie, konieczne byłoby poddanie się próbom kształtowania twojego charakteru i pogłębiania się z nim. Dzisiaj rozumiesz, że ścieżka wybranych nigdy nie była prosta. Jest pełen krzywych, stromych wspinaczek i momentów wątpliwości, ale to właśnie czyni go tak wyjątkowym. Każdy wykonany krok jest zwycięstwem, a każda bitwa wygasła jest dowodem, że stajesz się osobą, którą Bóg zawsze planował. Chaos wokół niego nigdy nie był zewnętrzny. Wiele razy był także w tobie. Zamieszanie, niepokój i poczucie utraty były stałe, które wydawało się niemożliwe do pokonania. Ale nawet pośród trąby powietrznej istniał cichy głos, spokojna obecność, która wzywała go, by znaleźć pokój. Ten głos był Bogiem, szepcząc, że nawet w burzach był z tobą. Znalezienie tego pokoju było procesem, a nie wydarzeniem. Konieczne było uciszyć głosy zewnętrzne, odłożyć na bok opinię świata i zacząć słuchać tego, co naprawdę miało znaczenie. Stopniowo zdałeś sobie sprawę, że pokój, którego szukałeś, nie dotyczył osiągnięć zewnętrznych ani walidacji, ale w połączeniu z Bogiem i zrozumieniu celu, jaki miał dla twojego życia.
Dzisiaj ten pokój nie jest czymś, co można łatwo wstrząsnąć. Chaos może nadal istnieć wokół ciebie, ale nie ma już nad tobą władzy. Odkryliście, że prawdziwy pokój pochodzi od wewnątrz, wiedząc, że Bóg ma kontrolę i że każda chwila, jak się wydaje, wydaje się być częścią większego planu. Przez długi czas walczyłeś, aby poczuć się jak w domu w swoim ciele. To było tak, jakby nie reprezentował tego, kim naprawdę byłeś, odzwierciedlenie wszystkich wewnętrznych bitew, z którymi się spotkałeś. Ale coś się zmieniło, gdy zacząłeś rozumieć, że twoje ciało nie jest ciężarem, ale darem. Bóg dał ci jako świątynię coś, o co należy się opiekować, szanować i kochać. Ta zmiana nie nastąpiła z dnia na dzień. To był proces uczenia się postrzegania twojego ciała jako przedłużenia twojej duszy, odzwierciedleniem Bożej miłości do ciebie. Zacząłeś się nim opiekować, nie dla próżności, ale za wdzięczność. Karmił go dobrymi rzeczami, odpoczywał w razie potrzeby i co najważniejsze, zaczął odżywiać jego umysł i serce myślami o pokoju i akceptacji. Teraz twoje ciało nie jest już źródłem dyskomfortu, ale siły. Zawiera historię twojej transformacji, ślady twojej podróży i jasność pokoju, który znalazłeś. Dbanie o siebie stało się sposobem na uhonorowanie Boga i wszystkiego, co dla ciebie zrobił. Był czas, kiedy patrzenie na przeszłość było bolesne. Wspomnienia o zmaganiach, stratach i momentach zamieszania wydawały się ważyć zbyt wiele. Ale dziś, dzięki mądrości, którą zasłużyłeś, jest inaczej. Patrzysz wstecz i widzisz piękno, nie dlatego, że ścieżka była łatwa, ale dlatego, że była konieczna. Każda chwila przyczyniła się do kształtowania tego, kim jesteś teraz. Przyjmujesz te wspomnienia z nowym wyglądem, widząc siłę obecną, nawet gdy czułeś się słaby. Dziecko lub młody mężczyzna, poszedłeś do bitew, które wydawały się niemożliwe, ale nigdy się nie poddałeś. A teraz, kiedy patrzysz w lustro, zdajesz sobie sprawę, że wszystko, co żyło, przyniosło cię tutaj silniejsze i bardziej związane z twoim celem. Ta refleksja nie polega na żalu, ale o wdzięczność. Wdzięczność za lekcje, za blizny, które są teraz symbolami przezwyciężania i pewność, że Bóg był z tobą na każdym kroku. Przeszłość nie jest już wagą. Jest to dowód twojej odporności i wierności Boga w twoim życiu. Jest na ciebie coś, czego nie można zignorować. Światło, które emanuje z jego esencji, subtelne, ale potężne. To światło nie zostało podbite. Od samego początku został zasadzony w tobie jako boska marka celu, w jakim niesie.
Z czasem mogło być przyćmione wyzwaniami, bólem i wątpliwościami, ale nigdy nie zostało usunięte. Bóg zawsze trzymał ten płomień, czekając na moment, w którym świeci z całą swoją siłą. Teraz to światło nie tylko oświetla twoją drogę, ale także wpływa na wszystkich wokół ciebie. Ludzie zauważają, nawet bez zrozumienia. Niektórzy przyciągają ją, szukając komfortu i inspiracji. Inni, zastraszeni, starają się usunąć go z krytyką lub zazdrością. Ale nie wiedzą, że to światło nie zależy od nich. Jest podtrzymywany przez Boga i nic na tym świecie nie może go gasić. To światło jest żywym dowodem twojej podróży, wszystkiego, z czym się spotkałeś i przekroczyłeś. Odzwierciedla obecność Boga w swoim życiu, pokój, który znalazła i siła, którą teraz nosi. I tak długo, jak będziesz chodzić w swoim celu, światło to stanie się tylko jaśniejsze, oświetlając świat w sposób, którego nikt nie może zignorować. Nie wszyscy będą świętować swoją transformację. Gdy rośniecie, twoje światło i siła zaczynają niepokoić tych, którzy nie są gotowi stawić czoła własnym cieniu. Zazdrość niektórzy w tobie nie dotyczy tego, co masz, ale o tym, kim się stałeś. Widzą ci coś, czego chcą, ale nie wiedzą, jak osiągnąć. Ta zazdrość, choć czasem bolesna, jest potwierdzeniem, że jesteś na dobrej drodze. Im bliżej, aby żyć w celu dla ciebie, tym bardziej twoje życie będzie odzwierciedleniem jego obecności. A ta obecność, która przynosi ci pokój, może przeszkadzać tym, którzy nadal żyją w chaosie. Pamiętaj jednak, ich zazdrość nie ma nad tobą władzy. Bóg cię chroni, twoja siła nie zależy od opinii innych, a waszą podróż nie zostanie przerwana przez krytykę lub urazę. Zamiast wstrząsnąć, użyj go jako motywacji do dalszego lśnienia. Jego życie jest świadectwem, a nawet ci, którzy go zazdrości, w końcu zobaczą, że jego siła pochodzi z znacznie wyższego miejsca, niż mogą zrozumieć. Przez długi czas walczyłeś o zrozumienie. Chciałem, żeby ludzie zobaczyli, kim naprawdę byłeś, zrozumieli swoje wybory, uczucia i podróż. Ale z czasem zdałeś sobie sprawę, że ta potrzeba była niepotrzebną wagą. Nie wszyscy są gotowi lub są w stanie zrozumieć, co to znaczy być wybranym. I to jest w porządku. Teraz wiesz, że twoją misją nie należy rozumieć, ale żyć swoją prawdą.
Bycie wiernym temu, kim jesteście w celu włożenia przez Bóg w twoim życiu, jest ważniejsze niż jakakolwiek ludzka zgoda. Kiedy pozostawiasz potrzebę zrozumienia, znajdziesz wolność. Wolność, która pozwala ci chodzić w spokoju, wiedząc, że jesteś na dobrej drodze, nawet jeśli inni jej nie widzą. Prawdziwa siła wybranego nie jest akceptowana, ale jest autentyczna. Jego autentyczność czyni go wyjątkowym i to właśnie używa Bóg do dotykania życia innych ludzi. Nie musisz się tłumaczyć ani uzasadniać. Po prostu nadal bądź tym, kim byłeś i pozwól, aby twoje życie mówi się za siebie. Twoje życie nie jest szansą. Od momentu, gdy się urodziłeś, Bóg pisał wyjątkową historię pełną znaczenia i celu. Każda strona, nawet te, które wydawały się mylące lub bolesne, jest częścią większego planu. Widział, czego jeszcze nie widziałeś i wiedział, że wszystko pomaga kształtować, kim powinieneś się stać. Ten cel nie jest czymś, co musisz znaleźć. Jest już w tobie. Bóg stawił ludzi, sytuacje i wyzwania, które przyniosły go z tego osiągnięcia w twoim życiu. Każde doświadczenie, jakkolwiek było to trudne, było lekcją, krokiem, który podniósł go bliżej niż dla ciebie. Teraz nadszedł czas, aby przyjąć ten cel. Nie w strachu, ani wątpliwości, ale z pewnością siebie. Bóg jest z tobą, prowadząc na każdym kroku. Jego historia ze wszystkimi jego zwrotami jest dowodem na to, że ma kontrolę. I to, co zaczął, skończy, ujawniając wpływ jego życia na świat. Podróż, którą do tej pory podróżowałeś, nie była łatwa, ale była konieczna. Każda przeszkoda pokonana, każda wyciągnięta lekcja przyniosła ci do tej pory. I chociaż jest o wiele więcej, możesz spojrzeć wstecz z dumą, która się staje. Nie dlatego, że podróż była idealna, ale dlatego, że byłeś wierny chodzić, nawet jeśli wydawało się to niemożliwe. Ta duma nie jest arogancją. To jest wdzięczność. Uznaję, że pomimo trudności Bóg był z tobą na każdym etapie, wzmacniając go i prowadząc. Wiedząc, że twoja siła nie dotyczy ciebie, ale o łasce, którą wlał w twoje życie. Teraz możesz iść z pewnością siebie, wiedząc, że każdy dotychczasowy krok był świadectwem Boga miłości i wierności. Podróż wybranych nigdy nie kończy się. Jest to ciągły proces wzrostu, uczenia się i transformacji. Ale kontynuując postęp, możesz być pewien jednej rzeczy. Bóg jest z tobą i przygotował drogę. Bądź dumny z tego, kim się stajesz i idziecie z wiarą, ponieważ najlepsze są jeszcze.